Fałszywe alarmy bombowe w całej Europie i w ambasadach Mołdawii. Niektóre prorosyjskie partie wykluczone z wyborów i miliony euro wpompowane w kampanie dezinformacyjne. Witamy w wyborach parlamentarnych w Mołdawii, małym kraju liczącym dwa i cztery miliona mieszkańców graniczących z Rumunią i Ukrainą. I to mogą być najważniejsze wybory w jej nowoczesnej historii. Dlaczego? Bo ich wynik może zdecydować, czy kraj będzie nadal podążał w stronę Unii Europejskiej i wspierał Ukrainę, czy też zwróci się w kierunku rosyjskiej strefy wpływów. Kampania wyborcza była niezwykle napięta. Premier ostrzegał nawet przed rosyjską ingerencją, twierdząc, że Moskwa przeznacza setki milionów euro na tak zwaną wojnę hybrydową, której celem jest destabilizacja kraju. Posunął się też do twierdzenia, że wybory kraju to ostateczna bitwa o przyszłość naszego kraju. Nie są zatem to spokojne wybory, a konwersacji było pełno. Pamiętacie zeszłoroczne referendum w sprawie Unii Europejskiej? Mołdawianie ledwo przegłosowali przystąpienie do Unii, ale głosowanie było chaotyczne. Międzynarodowi obserwatorzy zgłaszali nieprawidłowości, a opozycja krzyczała o oszustwie w całym kraju. W tym roku zrobiło się jeszcze goręcej. Kilka prorosyjskich partii zostało wykluczonych z wyboru. Znajdują się wśród nich Blok Zwycięstwa, Serce Mołdawii oraz Wielka Mołdawia. Władze oskarżyły je o potajemne przyjmowanie rosyjskich pieniędzy i próbę destabilizacji kraju. Krytycy twierdzą oczywiście, że to tylko sposób rządu na uciszenie przeciwników. Więc kto właściwie wygrał? Udało się stronie proeuropejskiej, a może to prorosyjscy przejęli kontrolę? Sprawdźmy wyniki. Było naprawdę blisko. Pierwsze miejsce. Partia Działania i Solidarności, inaczej P A S, z prawie pięćdziesięcioma procentami głosów. To proeuropejska centroprawicowa partia kierowana przez Igora Grosu i Maję Sandu, obecną prezydent Mołdawii. Na drugim miejscu Patriotyczny Blok Wyborczy, inaczej B E P, z wynikiem około dwudziestu pięciu procent. To lewicowy prorosyjski sojusz kierowany przez Igora Dodona, byłego prezydenta Mołdawii i lidera partii socjalistów. W jego skład wchodzą również komuniści, Partia Przyszłości Mołdawii, a nawet zakazana już partia Serce Mołdawii. Na trzecim miejscu jest blok alternatywny z wynikiem około sześciu procent kierowany przez Iona Sebana. To naprawdę ciekawy przypadek. Na papierze są zdecydowanie proeuropejscy, ale wielu analityków nazywa ich koniem trojańskim. Dlaczego? Bo ich liderzy mają przeszłość prorosyjską i antyunijną. Cała ich strategia polega na przyciąganiu proeuropejskich, centrolewicowych Mołdawian, którzy nie przepadają za liberalną polityką P A S, ale nadal wolą Europę od Rosji. Czwarte miejsce to Nasza Partia z wynikiem sześciu procent.
To również ugrupowanie prorosyjskie, lewicowe gospodarczo, ale konserwatywne w kwestiach społecznych. A na piątym i szóstym miejscu uplasowały się partie P P D A oraz P S D E. Co więc oznaczają te wyniki dla nowego parlamentu Mołdawii? Cóż, kraj ma w sumie sto jeden miejsc, a zasady ich przydzielania są surowe. Pojedyncza partia musi zdobyć co najmniej pięć procent głosów, sojusze wyborcze siedem procent, a jeśli ktoś odważy się kandydatować jako niezależny, może się dostać nawet z dwoma procentami. Przy takich zasadach proeuropejska partia P A S zdobyła pięćdziesiąt cztery mandaty, prorosyjski B E P uzyskał dwadzieścia siedem miejsc, blok Alternatywa, który deklaruje się jako proeuropejski, zdobył osiem mandatów i wreszcie nasza partia oraz P P D A weszły do parlamentu z wynikiem po sześć mandatów każda. Wynik? P A S jest największą partią w parlamencie i ma większość pięćdziesięciu czterech ze stu jeden miejsc. Oznacza to, że partia Mai Sandu nie będzie musiała tworzyć koalicji z innymi ugrupowaniami. Dla proeuropejskich ambicji Mołdawii to bardzo dobra wiadomość, bo w tej chwili cały system polityczny kraju jest ustawiony w kierunku Unii Europejskiej. Prezydent jest proeuropejski, parlament kontroluje proeuropejska większość, rząd tworzony jest przez P A S, premier również pochodzi z tej partii, a referendum pokazało wyraźne poparcie społeczne dla członkostwa w Unii Europejskiej. Oczywiście nie wszyscy są zadowoleni. Partie prorosyjskie już zapowiedziały protesty od poniedziałku, niezależnie od wyniku wyborów. Mogą zakwestionować wyniki, a nawet odmówić uznania nowego parlamentu, ale przy większości parlamentarnej partii P A S bardzo trudno będzie im zablokować proeuropejski kurs Mołdawii. Więc to dobra wiadomość dla proeuropejskich frakcji. Przyjrzyjmy się teraz bliżej temu, jak wygląda proces przystąpienia Mołdawii do Unii Europejskiej. Aby zostać członkiem U E, trzeba przejść przez sześć etapów. Najpierw złożenie wniosku, potem ocena, następnie uzyskanie statusu kraju kandydującego, potem negocjacje i wreszcie ratyfikacja. Dopiero wtedy jesteś członkiem Unii Europejskiej. Uwierzcie mi, to dużo trudniejsze niż brzmi. Mołdawia oficjalnie złożyła wniosek o członkostwo trzeciego marca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Decyzja ta zapadła tuż po pełnoskalowej inwazji Rosji na Ukrainę i potem jak Aleksandr Łukaszenka przez przypadek ujawnił plany inwazji w telewizji, pokazując na mapie nawet Mołdawię jako potencjalny cel. Tak to naprawdę się wydarzyło. Początek był szybki. Unia Europejska zakończyła ocenę w ciągu kilku miesięcy. Już w czerwcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Mołdawia razem z Ukrainą otrzymała status kandydata. Ale potem wszystko zwolniło i to bardzo. Minęły prawie trzy lata, zanim dwudziestego drugiego września dwa tysiące dwudziestego piątego roku Komisja Europejska potwierdziła, że Mołdawia zakończyła początkowy proces screeningu. To w zasadzie etap odrobienia pracy domowej, zanim w ogóle zaczną się prawdziwe negocjacje.
A negocjacje to najtrudniejszy etap. Mołdawia musi dostosować się do trzydziestu pięciu rozdziałów prawa unijnego, każdy z nich trzeba osobno otworzyć, negocjować i zamknąć. I każdy kraj Unii Europejskiej musi jednomyślnie wyrazić zgodę na zamknięcie każdego z tych rozdziałów. Innymi słowy, proces akcesji Mołdawii dopiero się zaczyna. I szczerze mówiąc, jak pokazuje ten przegląd, większość krajów kandydujących jest na podobnym etapie. Najdalej posunęła się Czarnogóra, na drugim miejscu mamy Kosowo, które jest dopiero na etapie wniosku, oraz Turcję, której proces członkowski zamrożony jest od lat. Dlaczego więc cały proces trwa tak długo w przypadku Mołdawii? Po pierwsze, polityka wewnątrz samej Unii. Państwa członkowskie muszą być jednogłośne na większości etapów procesu, a nie wszystkie śpieszą się z rozszerzaniem Unii. Niektóre rządy obawiają się importu niestabilności, inne, że małe państwa zyskają zbyt dużą siłę głosu. Po drugie, sama Mołdawia. Kraj wprowadził reformy, zwłaszcza za prezydentury Mai Sandu, ale korupcja, słabe instytucje i wpływy oligarchów wciąż budzą poważne zaniepokojenie w Brukseli. Po trzecie, szerszy kontekst geopolityczny. Rosja nadal utrzymuje wojska w Naddniestrzu, separatystycznym regionie wewnątrz Mołdawii. Ten zamrożony konflikt sprawia, że rządy państw Unii Europejskiej są ostrożne i niechętne, by zbyt szybko przyjąć Mołdawię do Unii. W tym filmie to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem.